Od 6 października tego roku w województwie dolnośląskim numer alarmowy 998 został przekierowany do Centrum Powiadamiania Ratunkowego.
Funkcjonują do tej pory jeszcze numery oczywiście alarmowe tradycyjne, czyli z dziewiątkami 998 do Straży Pożarnej, 997 na policję i 3 dziewiątki do pogotowia ratunkowego, ale wszystkie te numery i tak są przekierowywane na numer alarmowy 112, czyli do Centrum Powiadamiania Ratunkowego we Wrocławiu i tam najczęściej się dodzwonimy.
Niby dla przeciętnego Kowalskiego nic tak naprawdę się nie zmieniło. Jednak tylko pozornie, ponieważ do tej pory nasze zgłoszenia odbierali dyżurni Państwowej Straży Pożarnej, którzy doskonale znają ten teren i nazwy potoczne wielu miejsc. Obecnie wszystkie telefony pod numerem 998 odbierają dyspozytorzy Centrum Powiadamiania Ratunkowego, a najczęściej są nimi osoby spoza naszego regionu.
Bywają przypadki, tak jak mieliśmy w dniu wczorajszym bardzo dużą ilość zgłoszeń odnośnie wichury i związanych z tym zdarzeń, że Centrum Powiadamiania Ratunkowego we Wrocławiu miało na tyle dużo telefonów, że odbierały inne centra powiadamiania ratunkowego z Polski, z Poznania, Rzeszowa, Warszawy.
W trakcie zdarzeń bardzo często działamy pod wpływem emocji. Wówczas ciężko jest podać właściwy adres. W takich sytuacjach z pomocą przychodzą aplikacje w telefonach, które mogą pokazać nam, gdzie dokładnie się znajdujemy.
Jeżeli zgłaszamy pożar, powinniśmy też podać, gdzie ten pożar jest, czy to się pali samochód przy budynku, czy pali się budynek i na którym piętrze, bo zupełnie inne samochody zostaną wysłane do pożaru budynku, i w którym jest pożar na wyższej kondygnacji, czyli drabina, podnośnik pojedzie, a zupełnie inne do pożaru samochodu.
Wszystkie numery alarmowe 997, 998 oraz 999 mają zostać przekierowane do Centrum Powiadamiania Ratunkowego do końca 2024 roku.